Atmaia.pl przedstawia 100 przekonań zmieniających życie. Autorzy Marta Kuśpit i Darekchwiejczak. Czyta Anna Rusiecka. Obfitość. Jestem wdzięczna za każdy drobiazg. Stan mojego umysłu wpływa na otoczenie. Kocham pieniądze. Ja jestem jedynym źródłem mojej obfitości. Moja praca jest moją pasją. Wdzięczność uruchamia obfitość. Jestem otwartym kanałem przepływu obfitości. Z wdzięcznością przyjmuję wszystko, co otrzymuję. Z radością i wdzięcznością dzielę się i wydaję pieniądze. Doświadczam obfitości w każdej dziedzinie mojego życia. Bezwarunkowa miłość wszechświata zawsze mnie wspiera. Skupienie uwagi jest źródłem wielkiej mocy. Już jestem wszystkim, czego szukam. Otacza mnie światło, dobro, obfitość i miłość. Zmieniając siebie, zmieniasz cały świat. Atmaia.pl.